Już za chwilę usłyszysz historię, która nie pozostawi cię obojętnym. To opowieść pełna skrywanych ran, zdrad, cichych łez i tajemnic, których nikt nie miał poznać. Każde słowo będzie odsłaniać kolejną warstwę życia, w którym dramat miesza się z nadzieją, a ból z niespodziewanym przełomem. To nie jest zwykła relacja. To podróż przez najbardziej intymne chwile, w których człowiek zostaje sam wobec własnych demonów i nagle odkrywa, że nic nie jest takie, jak się wydawało. Jeśli myślisz, że znasz prawdę, przygotuj się, bo to, co usłyszysz, wywróci twoje spojrzenie do góry nogami. W najbliższych minutach poczujesz, że coś niezwykłego zaczyna otaczać twoje serce i umysł. Powietrze wokół ciebie stanie się spokojniejsze, jakby zniknęły z niego ciężary codziennych trosk, a delikatna cisza spłynie na twoją duszę niczym uspokajający strumień. Nie jest to zbieg przypadków ani zwykłe złudzenie. To zapowiedź wyjątkowej obecności, która pragnie wejść do twojego życia. To chwila, w której niewidzialne staje się odczuwalne, a to, co do tej pory wydawało się dalekie, zaczyna być tuż obok. Nie chodzi tylko o obietnicę, ale o zaproszenie do wędrówki przez doświadczenia, które były częścią twojej drogi. Wszystkie trudne momenty, łzy w samotności i wewnętrzne pytania, które często pozostawały bez odpowiedzi, nabierają teraz nowego znaczenia. To nie jest jedynie historia o zmaganiach, ale o przemianie, która powstaje dzięki nim. To, co wydawało się ciężarem, może okazać się fundamentem nowego początku. Wyobraź sobie swoje życie jak drzewo stojące na otwartej przestrzeni podczas burzy. Wiatr uderza w nie bez litości, gałęzie chwieją się w rytmie gwałtownych podmuchów, a mimo to pień wciąż trwa. Korzenie, choć niewidoczne, trzymają mocno w ziemi i nie pozwalają, by całe drzewo runęło. Tak samo było z tobą. Uginałeś się pod naporem problemów, ale nie pozwoliłeś, by złamały twojego ducha. Każda noc, w której szeptałeś swoje pytania w pustkę, została usłyszana, a każda łza została zauważona. To, co wydarzyło się w twoim życiu, nie było karą ani bezsensownym doświadczeniem. Było przygotowaniem do czegoś większego. Jak złoto oczyszczane w ogniu nabiera blasku, tak i twoja dusza została ukształtowana, aby mogła wejść w kolejny etap. Właśnie teraz zaczynasz rozumieć, że żaden wysiłek nie poszedł na marne. Twoja wytrwałość stała się siłą, a twoja wierność drogą do przemiany, której nic już nie zatrzyma.
Z każdym kolejnym oddechem możesz dostrzegać subtelne znaki. Delikatne ciepło w sercu, nagła lekkość, jakby ktoś zdjął z twoich ramion niewidzialny ciężar, czy wewnętrzny spokój, którego wcześniej nie doświadczałeś. To nie przypadek. To sygnał, że atmosfera wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Twoje dotychczasowe doświadczenia, choć pełne bólu i ciężaru, w rzeczywistości były drogą przygotowania do czegoś nowego. Czasami zadawałeś pytanie, jak długo jeszcze będziesz musiał nieść te zmartwienia, dlaczego każdy dzień wydaje się coraz trudniejszy i dlaczego odpowiedzi na twoje modlitwy nie nadchodziły. Jednak każde z tych pytań było cegiełką w budowaniu siły, która teraz zaczyna się ujawniać. Nie widzisz jeszcze pełni tej przemiany, ale możesz zauważyć, że to, co cię raniło, powoli zmienia kształt. Wewnętrzne rany, które dotąd ciążyły, zaczynają się goić, a wspomnienia chwil, w których czułeś się opuszczony, zyskują nowe znaczenie. To nie była samotność bez sensu, to był moment, w którym twoje serce było kształtowane, aby mogło przyjąć coś większego. Każde cierpienie, każdy ciężki dzień i każda godzina wątpliwości działały jak ogień, który oczyszcza i wydobywa ukryty blask. Z czasem zaczynasz rozumieć, że nic nie zostało stracone. Nawet to, co wydawało się klęską, staje się częścią większego planu. Twoja wytrzymałość rosła, twoja wiara nie gasła, a twoje serce stawało się zdolne do przyjęcia obfitości, która właśnie nadchodzi. Wyobraź sobie, że pękające łańcuchy, które trzymały cię w miejscu, nagle opadają. Zwątpienie, strach i poczucie bezsilności, które jeszcze niedawno wydawały się nie do pokonania, zaczynają znikać. Ich miejsce zajmuje wolność, jakiej nie znałeś wcześniej. To nie są złudzenia ani chwilowe emocje. To początek czegoś realnego, trwałego i głębokiego. Wokół ciebie może pojawić się uczucie lekkości, jakby nagle ktoś otworzył okno w dusznym pomieszczeniu i wpuścił świeże powietrze. Być może odczujesz ciepło w sercu, które nie ma źródła w świecie zewnętrznym, albo nagłą ciszę, która daje ukojenie. Wszystko to są znaki, że niewidzialne siły działają w twoim otoczeniu i że ten etap życia, pełen prób, naprawdę zaczyna się kończyć. Twoje serce, choć tyle razy zranione, teraz zaczyna rozumieć, że ciężar, który dźwigałeś, nie był pozbawiony sensu. To, co wydawało się bezlitosnym obciążeniem, w rzeczywistości było treningiem dla twojej duszy, ćwiczeniem cierpliwości, wytrwałości i nadziei.
Każda łza, którą przelałeś, nie zniknęła bez śladu. Stała się jak kropla w oceanie, który powoli napełniał się, aż do chwili obecnej. Teraz ten ocean zaczyna się przelewać, a ty wkraczasz w moment przełomu. Nie byłeś ukarany za swoje błędy, nie byłeś odrzucony ani pozostawiony samemu sobie. To, co przeżywałeś, było jak ogień, który oczyszcza złoto, nadając mu wyjątkową wartość. Dzięki temu twoje serce zostało ukształtowane tak, by mogło udźwignąć nowe błogosławieństwa i nieść je z pokorą. Zrozumienie, że każdy trud miał ukryty cel, otwiera drzwi do innej perspektywy. Widzisz teraz, że to, co miało cię złamać, wzmocniło cię bardziej, niż kiedykolwiek przypuszczałeś. Z każdym kolejnym oddechem możesz poczuć, że łańcuchy, które cię ograniczały, naprawdę się kruszą. Obawy, które powtarzały w twojej głowie, że nie dasz rady, że jesteś zbyt słaby, zbyt mało wart, zaczynają tracić moc. Ich miejsce zajmuje cicha pewność, że wszystko, co przeżyłeś, przygotowało cię na ten właśnie czas. Wyobraź sobie, że stoisz na progu nowego domu. Za sobą zostawiasz ciemne korytarze pełne lęków i niedopowiedzeń, a przed tobą otwiera się przestrzeń pełna światła i pokoju. Wchodzisz tam nie jako ktoś zniszczony, ale jako ktoś, kto przeszedł drogę oczyszczenia i wyszedł z niej silniejszy, z sercem gotowym, by przyjąć więcej niż kiedykolwiek marzyłeś.
W miarę jak ta przemiana staje się coraz wyraźniejsza, zaczynasz odczuwać subtelne znaki obecności, które trudno wytłumaczyć zwykłą logiką. Powietrze wokół ciebie zdaje się być lżejsze, a cisza nabiera niezwykłej głębi, jakby sama przestrzeń przeniknięta była czymś więcej niż tylko pustką. Ciepło, które rozchodzi się w twoim sercu, nie pochodzi z zewnątrz, to wewnętrzne źródło pokoju, które zaczyna w tobie pulsować. Każdy taki sygnał jest dowodem, że niewidzialne staje się namacalne. Nie lekceważ tych odczuć, bo właśnie w nich objawia się obietnica przemiany. To nie są przypadkowe myśli ani wytwory wyobraźni, lecz znaki, że wokół ciebie dokonuje się coś niezwykłego. Możesz mieć wrażenie lekkiego podmuchu wiatru, choć okna pozostają zamknięte. Możesz poczuć nagłą falę radości, chociaż nie ma ku temu racjonalnego powodu. Wszystko to są ślady obecności, która nie przychodzi na chwilę, lecz pragnie wypełnić twoje życie nowym sensem. W tej chwili otwierają się drzwi, przez które zaczynasz przechodzić ku rzeczywistości wolnej od dawnych ograniczeń. To, co dotąd było ciężarem, zostaje zdjęte z twoich ramion. To, co dotąd przynosiło lęk i niepewność, zaczyna tracić swoje znaczenie. Zamiast tego pojawia się pewność, że jesteś prowadzony w stronę pełni, miejsca, gdzie spokój i nadzieja nie są już odległym marzeniem, ale stają się codziennym doświadczeniem.
Każdy z tych znaków ma przygotować cię na moment jeszcze większego objawienia. Nadchodzi chwila, w której to, co duchowe, zacznie dotykać twojej codzienności w sposób widoczny i namacalny. To nie jest obietnica na przyszłość, to dzieje się teraz, w tej samej chwili, gdy twoje serce otwiera się na nowy początek.
Wraz z tymi pierwszymi oznakami zaczynasz dostrzegać, że nadchodząca przemiana niesie ze sobą nie tylko spokój wewnętrzny, lecz także zapowiedź realnych błogosławieństw. To, co przez długi czas wydawało się poza twoim zasięgiem, zaczyna się przybliżać. Tak jak deszcz spada nie tylko na ziemię spragnioną, ale też przynosi plony i nowe życie, tak teraz nad tobą otwierają się źródła obfitości. Nie chodzi jedynie o pocieszenie dla duszy, zmiana obejmuje wszystkie sfery. W relacjach pojawia się światło pojednania, w codziennych zmaganiach budzi się nadzieja, a w tym, co dotyczy twojej pracy i codziennego utrzymania, zapowiada się nowa stabilność. Nawet w obszarach, które od dawna były pełne niepokoju, zaczyna pojawiać się harmonia. To nie są chwilowe przebłyski szczęścia, lecz trwały strumień, który płynie prosto do twojego życia. Ale właśnie w tym momencie pojawia się wyzwanie. Gdy światło zaczyna jaśnieć, cień próbuje zagłuszyć jego blask. Pojawiają się myśli, które chcą zaszczepić w tobie niepewność. Czy naprawdę jesteś godzien tego wszystkiego? Czy ta przemiana rzeczywiście jest dla ciebie? Te podszepty starają się odebrać ci to, co już zostało zapoczątkowane. Dlatego najważniejsze teraz jest, by nie pozwolić, aby zwątpienie odebrało ci to, co już zaczynasz odczuwać. Twoja droga była trudna nie po to, aby zatrzymać cię w miejscu, ale abyś nauczył się ufać, nawet kiedy wokół pojawia się sprzeciw. Wytrwałość, której się nauczyłeś, stanie się twoją ochroną. To ona pozwoli ci rozpoznać, że nadchodzące błogosławieństwa są realne, a nie iluzoryczne. Z każdym kolejnym dniem ta obfitość będzie się materializować coraz wyraźniej, a twoje serce przekona się, że czas oczekiwania nigdy nie był stratą, ale przygotowaniem do darów, które teraz płyną ku tobie.
W chwili, gdy zaczynasz odczuwać powiew nadziei i dotyk nowej rzeczywistości, pojawia się również głos sprzeciwu, który próbuje zakłócić twoje doświadczenie. To szept, który mówi, że nie zasługujesz, że twoje błędy z przeszłości są zbyt wielkie, by można było je wymazać, że obfitość i pokój nie są przeznaczone dla ciebie. Te słowa brzmią znajomo, bo od dawna powracały w twoich myślach, a jednak teraz uświadamiasz sobie, że nie pochodzą z prawdy, lecz z próby odebrania ci nadzieję. Nie wolno ci pozwolić, aby te oskarżenia zapanowały nad twoim sercem.
To, co już się rozpoczęło, nie zależy od twojej doskonałości, lecz od miłości, która jest większa niż twoje ograniczenia. Ta miłość nie opiera się na twoich sukcesach ani porażkach, nie zmienia się wraz z twoim nastrojem czy słabościami. Jest stała, nieprzemijająca i niepodważalna. Twoja wartość nie wynika z tego, jak widzą cię inni, ani z tego, jak sam siebie oceniasz. Ona płynie z samego faktu, że zostałeś wybrany i objęty troską, która nigdy cię nie opuściła. Nawet wtedy, gdy myślałeś, że jesteś sam, w rzeczywistości otaczała cię niewidzialna obecność chroniąca cię przed tym, co miało cię złamać. Właśnie dlatego, gdy pojawiają się podszepty podważające twoją godność, musisz je odrzucić, traktując je jak echo, które nie ma żadnej mocy. To echo próbujące przywołać dawne lęki, które nie mają już nad tobą władzy. Im szybciej rozpoznasz, że nie są prawdą, tym mocniej poczujesz, jak twoje serce nabiera odwagę, a twoje spojrzenie kieruje się ku przyszłości, w której wątpliwości nie mogą panować. Ta walka w twoich myślach jest ostatnim etapem przed pełnym objawieniem tego, co zostało ci przygotowane. W chwili, gdy stawiasz opór kłamstwom i wybierasz wiarę w swoją wartość, otwierasz drzwi do doświadczenia pokoju, który już teraz zaczyna ogarniać twoje życie.
Kiedy w twoim wnętrzu cichnie głos zwątpienia, zaczynasz dostrzegać coś, co wcześniej było zakryte. To, co niewidzialne, przybliża się do ciebie z darem, którego nie da się pomylić z czymkolwiek innym. Obecność, którą czujesz, niesie ze sobą pokój, jakiego świat nie może zapewnić, radość, która nie zależy od okoliczności, oraz uzdrowienie, które dotyka zarówno ciała, jak i duszy. To nie są ulotne emocje ani chwilowe przebłyski, to trwałe dary, które mają zakorzenić się w twoim życiu i pozostać z tobą na zawsze. By jednak je przyjąć, musisz zrobić coś niezwykle ważnego: otworzyć swoje serce na pełne przebaczenie i uwolnienie się od ciężaru przeszłości. Noszone przez lata urazy, skrywana złość i niewypowiedziane żale sprawiają, że twoja dusza jest jak dom, w którym brak miejsca na nowe światło. Jeśli pozwolisz, by dawny ból zdominował twoje myśli, nie będziesz w stanie w pełni odczuć tego, co właśnie zaczyna do ciebie przychodzić. Zastanów się, jak wiele razy powracałeś myślami do dawnych ran, odtwarzając sceny, które przynosiły tylko cierpienie. Każde takie wspomnienie było jak ciężki kamień dokładany do plecaka, który dźwigasz na swoich ramionach. A teraz nadszedł moment, by ten plecak zdjąć i pozostawić go za sobą.
Kiedy zdecydujesz się odpuścić, nagle odkryjesz, że twoje kroki stają się lżejsze, a oddech swobodniejszy. Nie chodzi o zapomnienie czy udawanie, że nic się nie wydarzyło. Chodzi o oddanie tego wszystkiego w ręce kogoś, kto potrafi przemienić nawet najtrudniejsze doświadczenia w źródło nowej siły. Gdy to zrobisz, przekonasz się, że dary, które właśnie do ciebie przychodzą, nie są chwilowym pocieszeniem, lecz głębokim i trwałym odnowieniem. Pokój zastąpi gniew, radość wypełni miejsca smutku, a uzdrowienie dotknie ran, które tak długo wydawały się nie do zagojenia.
Nowa przestrzeń, w którą wchodzisz, zaczyna nabierać kształt z każdym kolejnym dniem. To, co dotąd było obciążeniem, staje się wspomnieniem, a twoje serce uczy się bić w innym rytmie, spokojniejszym, pełnym zaufania i nadziei. Nie jest to jedynie ulga dla duszy, ale także odczuwalna zmiana w twoim ciele i umyśle. Zmęczenie, które ciążyło na tobie niczym niewidzialny ciężar, ustępuje miejsca nowej energii. Myśli, które wcześniej nie dawały ci spokoju, zaczynają układać się w klarowną całość. Wyobraź sobie popękaną ziemię po długiej suszy, która nagle otrzymuje deszcz. Nie kilka kropel, lecz obfity strumień, wnikający w głąb i budzący życie tam, gdzie wydawało się, że nic już nie urośnie. Tak samo teraz twoje serce, przez długi czas wystawione na cierpienie, przyjmuje odnowę, która nie tylko koi rany, lecz także zasiewa ziarna przyszłej radości. Twoje spojrzenie na siebie samego również zaczyna się zmieniać. Już nie patrzysz w lustro jak na kogoś, kto został zraniony i zatrzymany w miejscu, lecz jak na człowieka, który przeszedł drogę i wyszedł z niej silniejszy. Blizny, które nosisz, nie są powodem do wstydu, są świadectwem, że przetrwałeś i że nic nie było w stanie odebrać ci wartości. Każdy ślad dawnego cierpienia staje się dowodem przemiany, znakiem, że nawet z najciemniejszych chwil może wyłonić się światło. Ta nowa siła nie jest jednak po to, aby zatrzymać ją tylko dla siebie. Zostałeś odnowiony po to, by twoje życie mogło promieniować na innych. Ludzie, którzy cię otaczają, zaczną dostrzegać w twoich oczach spokój, którego wcześniej tam nie było, a twoje słowa staną się źródłem pocieszenia i odwagi dla tych, którzy wciąż przechodzą przez swoje burze. Twoja przemiana nie kończy się na tobie, ona rozlewa się dalej, tworząc krąg wpływu, którego sam do końca nie potrafisz pojąć. Przyszłość, która wydawała się mglista i niepewna, zaczyna nabierać barw. Nie jest to już droga pełna pytań bez odpowiedzi, lecz ścieżka, na której każdy krok wypełniony jest świadomością, że nie idziesz sam.
To nowy etap, w którym siła, pokój i radość stają się twoim codziennym doświadczeniem, a to, co kiedyś bolało najbardziej, teraz staje się fundamentem pod budowę czegoś pięknego i trwałego. Nadszedł moment, w którym wszystko, co do tej pory było jedynie zapowiedzią, zaczyna się urzeczywistniać. Czas prób naprawdę dobiegł końca, a ty stajesz na progu nowego rozdziału, w którym obecność światła i pokoju staje się codziennością. To nie jest ulotne uczucie ani chwilowa ulga, to trwała zmiana, której fundamentem jest nadzieja i pewność, że przyszłość nie musi być przedłużeniem dawnych cierpień. Możesz poczuć, jak wokół ciebie gęstnieje atmosfera radości, jakby niewidzialne zastępy świętowały twoje zwycięstwo. Ich obecność jest subtelna, ale wyczuwalna, w cichym ukojeniu, które spływa na twoje serce, w poczuciu bezpieczeństwa, które trudno wyjaśnić słowami. To właśnie teraz uświadamiasz sobie, że twoja wierność i wytrwałość nigdy nie były daremne. Każdy krok, który stawiałeś w ciemności, przygotowywał cię na tę chwilę. Obfitość, która zaczyna się objawiać, obejmuje wszystkie sfery życia. Relacje, które były nadwyrężone, zyskują szansę na odnowę. To, co było kruche i chwiejne w twojej codzienności, nabiera stabilności. Nawet twoje ciało, zmęczone długim zmaganiem, odnajduje w sobie siłę, by kroczyć dalej. To nie jest przypadkowe, to świadome wypełnienie obietnicy, że twoje życie nie miało zakończyć się w punkcie cierpienia, lecz rozkwitnąć w miejscu nadziei. Ten moment nie jest jedynie końcem trudnej drogi. To początek ścieżki, na której twoje doświadczenia zamieniają się w świadectwo zwycięstwa. To, co inni mogli widzieć jako twoją porażkę, staje się dowodem, że nic nie jest stracone, dopóki istnieje odwaga, by zaufać. Teraz możesz iść naprzód, wiedząc, że wszystko, co było wcześniej, miało swój cel i że ten cel właśnie się spełnia. To, co teraz przeżywasz, jest świętym momentem, którego nie wolno bagatelizować ani traktować jako przypadkowego zbiegu okoliczności. Twoje serce znalazło się w miejscu, w którym każde słowo i każdy oddech niosą ze sobą znaczenie większe, niż można by pomyśleć. Nie jesteś tutaj z przypadku, wszystko zostało przygotowane po to, abyś mógł doświadczyć przemianę, która nie kończy się wraz z tą chwilą, lecz trwa i rośnie każdego dnia. Teraz szczególnie ważne jest, abyś nie pozwolił, by zewnętrzne rozproszenia odciągnęły cię od tego, co zostało ci dane. Świat będzie próbował przyciągać twoją uwagę tysiącem spraw, podsuwając troski i wątpliwości, które mają osłabić twoje skupienie. Dlatego tak istotne jest, abyś nauczył się zatrzymywać, pielęgnować ciszę i wybierać to, co buduje twoje wnętrze.
Kiedy trwasz w uważności, słyszysz głos, który prowadzi cię łagodnie, ale zdecydowanie. Nie zapominaj, że przemiana, której doświadczasz, nie jest tylko dla ciebie. Ona sprawia, że stajesz się świadectwem nadziei dla innych. Twoja historia, twoje przezwyciężone trudności i twoja nowo odnaleziona siła będą jak światło, które rozświetla drogę tym, którzy wciąż błądzą w ciemności. Każde twoje słowo wypowiedziane z serca, każdy gest dobra i przebaczenia stanie się dowodem, że to, co niemożliwe, naprawdę może się spełnić. Przyszłość, do której teraz wkraczasz, jest pełna obietnic. Nie musisz jej się bać, bo nie idziesz nią samotnie. Towarzyszy ci obecność, która nigdy cię nie opuści i moc, która zawsze będzie cię podtrzymywać. Dlatego możesz patrzeć w nadchodzące dni z odwagą, wiedząc, że najlepsze dopiero przed tobą. To, co wydawało się końcem, było jedynie przygotowaniem do nowego początku. Teraz ta droga stoi otworem, a ty jesteś gotów nią kroczyć.
Dotarliśmy do końca tej wstrząsającej opowieści, ale to dopiero początek pytań, które pozostaną w twojej głowie. Najciemniejsze sekrety nie zostały jeszcze do końca ujawnione, a najbardziej szokujące szczegóły wciąż czekają na odkrycie. To, co wydawało się końcem, może okazać się dopiero preludium do jeszcze bardziej dramatycznych wydarzeń. Pamiętaj, historia, którą właśnie usłyszałeś, jest tylko fragmentem większej całości. Jeśli chcesz poznać resztę, koniecznie śledź kolejne materiały. Subskrybuj, zostaw komentarz i udostępnij ten film, bo w następnych odcinkach odkryjesz fakty, które są jeszcze bardziej niewygodne, brutalne i zaskakujące.